Długo Wam przyszło czekać, ja wiem. Aczkolwiek mam nadzieję, że po dzisiejszym odcinku seria nabierze odpowiedniego rozpędu, ponieważ będziemy składać, tak jest, komputer z AliExpress. I to poniekąd wspólnie, tak, ponieważ pod każdym odcinkiem będziecie mogli zaproponować swoje własne komponenty, które chcielibyście, żebym umieścił w komputerze. Ten pierwszy projekt nie chciałbym, żeby przekroczył 2000 zł, więc na razie nie proponujcie mi jeszcze i9, spokojnie, to będzie nieco tańszy build, ale wydaje mi się, że dalej będzie warty waszego zachodu i waszego zaangażowania, więc jeżeli jeszcze nie zostawiliście subskrypcji, to koniecznie to zróbcie, bo takiej drugiej serii chyba na YouTubie nie ma, więc szkoda by było przegapić następujące odcinki. A tymczasem nie przedłużając, zapraszam Was na nowy materiał, który rozpoczniemy od unboxingu. Paczka leży u mnie od marca, więc jestem naprawdę mega cierpliwy, ale też było dużo roboty, więc wiadomo, nie przedłużajmy. 3 miesiące leżała, nawet 4 właściwie. Najwyższa pora ją zunboxingować. No, pudełko, trzeba przyznać, ładne. No pudełko bardzo fajne, eleganckie, trzeba przyznać. To jest model, teraz widzę Tracer, nie widziałem tego wcześniej, że to jest model Tracer, ale jednak Tracer DT-240. Chłodzenie kosztowało bodajże 260 zł, ale można dopaść je taniej, nawet za około 230 w promocjach, które są na AliExpress bardzo często. Druga sprawa, kupony. Oczywiście jak macie kupony, da się to jeszcze kupić taniej. Ja myślę, że taka minimalna cena to jest około 220 zł, gdzie by z wszystkimi kuponami, rabatami i jeszcze promocjami z AliExpress dałoby się to pewnie wyrwać. Więc zobaczymy, to za to około plus minus 250 zł można wyrwać ciekawego. Na pudełku widzę, że kompatybilność jest naprawdę bardzo szeroka, bo od LGA 775, czyli od bardzo starego jeszcze socketu pod Core 2 Duo, przez 1150, w sensie 50X, 1366, 2011, ale nie ma 2011-3 i teraz ciekawostka, czy to będzie pasowało, czy nie będzie. No zaraz się przekonamy, co to jest AM4, FM1, FM2, AM3, więc bardzo szeroka gama kompatybilności. W sumie to też ciekawego w tym pudełku jest. Coś tu jeszcze ciekawego jest. Wymiary, prędkość od 600 do 1800 RPM-ów, ok. Airflow to jest niby 70,64 CFM, maksymalna. Głośność maksymalna 35 dB. Tylko ciekawe, czy to jest głośność pompki, czy wentylatorów, no ale ciekawe. Co tu jeszcze? Rozmiar pompy to jest 13 razy 320 mm, aluminium, 12 V, no nic ciekawego. Blok wodny to jest 64 razy 63 razy 44. No dobrze, rozpakujmy i zobaczymy, co tam ciekawego. Nówka, sztuka nieśmigana, wszystko zaplombowane.
I cyk. Instrukcja obsługi, wypełniacz, może wywalmy. No i samo chłodzonko. Samo chłodzonko ładnie zapakowane, wszystko w osobnych woreczkach. Mamy tutaj pastę termoprzewodzącą plus zestaw zapinek na dużą ilość soketów. Tak to wygląda. Nie są posegregowane, tylko widzę, że kilka z nich jest w osobnych woreczkach. Śrubki są zapakowane fabrycznie, osobno. Tu jakieś kabelki. A to są reduktory prawdopodobnie. Chyba że jakaś przelotka. A nie, to jest bardzo fajny adapter. Swoją drogą fajnie, że to wrzucili do zestawu. To jest bardzo przydatne, jeżeli macie starą płytę główną, ponieważ dzięki temu wpinacie się do CPU fan na płycie głównej tym kabelkiem, a tutaj podpinacie sobie właśnie wentylatory z AIO i nie musicie się martwić o to, że braknie wam, że tak powiem, tutaj złącz na płycie głównej. Czyli fajnie, że to jest. Nie wiem, jak to się oczywiście prądowo tam jeszcze przekłada na wydajność, ale podejrzewam, że skoro takie coś wymyślili, to powinno to dawać radę. Fajna rzecz pod stare płyty główne przede wszystkim, właśnie pod 775 i tak dalej. Jak tam nie ma zbyt dużo tych wtyczek pod wentylatory. Ok, ale samo AIO, jak ono wygląda? Może pierwsze jeszcze wentylatory. Przyznam, że bardzo przyjemne w dotyku. W sensie z takiego plastiku, który sprawia wrażenie, co za dużo mówić, solidnego. Jakby to powiedzieć. Plastik taki miękki, niebadziewny. Aczkolwiek ta średnica troszeczkę mniejsza niż na pewno 120, takie typowe, ponieważ jest ten o-ring świecący jeszcze. Ale fajne. Fajnie to się prezentuje. A sama chłodnica. Zaś co do chłodnicy, to trzeba przyznać, że wykonanie, tak patrząc przynajmniej bardzo wstępnie, jest naprawdę przyjemne. No, trochę tylko szkoda, że te pogięte tutaj finy są w niektórych miejscach, ale to spokojnie, to w większości chłodnic tak niestety jest, że te finy nie są szczególnie, szczególnie równe. No nie wiem, po prostu kwestia jakiejś tam wady konstrukcyjnej czy cokolwiek innego. Ale sama stopa chłodzenia, fajna, miedziana. To jest z gumy, jakby ktoś się zastanawiał. To takie wzbudza trochę mieszane uczucia, jeżeli chodzi o po prostu wygląd. No bo jeżeli chodzi o jakość, to no nie jest ta guma jakaś strasznie zła. Nie śmierdzi jakoś strasznie, ani nic takiego. Fabryczne zapięcie chyba jest pod LGA 1150XX. Tak mi się wydaje, że to jest intelowskie zapięcie, na pewno nie jest to zapięcie pod AMD. A więc tak, moi drodzy, nasz zestaw się przedstawia po unboxingu. Nie wzbudza żadnych moich podejrzeń, jeżeli chodzi o to, czy miałby działać dobrze, czy źle jak na razie. W sensie, no wszystko wygląda w porządku. Jakość wykonania jest znośne, jak za około 250 zł. Wydaje mi się, że nie można wymagać więcej, ale to też nie jest tak oczywiście, że jest jakoś dramatycznie, nie, tylko po prostu mówię o tym w taki sposób, ponieważ wiem, że niektórzy z Was, widząc tanie produkty, no to raczej mają też poniekąd duże wymagania, więc mówię, że po prostu jakość jest adekwatna moim zdaniem do ceny, w sensie i te plastiki, i ta guma tutaj na tych rurkach, no wszystko jest takie, powiedzmy, ok, takie po prostu w sam raz. I ja też to lubię w tanich produktach, że po prostu są tanie, czyli z automatu można od nich, a właściwie nie powinno się od nich wymagać zbyt wiele, ponieważ jeżeli one już działają i prezentują się tak samo, jak wyglądają na reklamie, gdzieś tam na pudełku, na zdjęciach w necie, to już moim zdaniem jest powód do radości, a to właśnie wygląda tak dokładnie, jak było na AliExpress. Nie ma tu żadnego zawodu, jest to wykonane całkiem prawidłowo, więc zamontujmy to w jakiejś obudowie i zobaczmy, jak to wypada pod kątem wydajności, no i takiej wizualnej jeszcze kwestii designu już po zamontowaniu w kompie, jak to świeci i tak dalej. Go! Podczas montażu chłodnicy wyszło, że wentylatory, które są zastosowane w chłodzeniu, są niemalże bliźniaczo podobne do tych, które były w obudowie, czyli właśnie w iBoxie Passion V5. Konstrukcja niemalże identyczna, tak samo podświetlony o-ring, tylko jedna właściwie różnica, która jest znacząca, długość samego przewodu oraz jego zakończenie w postaci Molexa z wtyczką 3-pinową w tych właśnie z iBoxa versus te, które są z wtyczką 4-pinową w naszym chłodzeniu AIO. Czyli w praktyce te, które są w iBoxie, kręcą się ze stałą prędkością, natomiast te, które są oczywiście w naszej chłodnicy, w naszym AIO, mogą się obracać z różną prędkością w zależności od zapotrzebowania. Całość stanowi jednak bardzo fajne połączenie. Chłodzenie mieści się na froncie, z którego odkręcone wentylatory można wrzucić na top obudowy, aby poprawić w niej cyrkulację. I chyba całego kompa w ogóle złożę w tej obudowie, no bo dobrze się komponuje po prostu z tym chłodzeniem. Co myślicie, dobry pomysł? No ale przechodząc do wydajności oczywiście. Na początku myślałem, że jest tak sobie, szczególnie patrząc na wyniki po OC procesora. Jednak dla kontekstu do porównania dorzuciłem dwa chłodzenia powietrzne. Pierwsze, najwydajniejsze jakie miałem, oraz drugie, najtańsze, ale sensowne, jakie wygrzebałem z szafy, czyli Spartana w wersji LT. Tym pierwszym z kolei jest nowość na rynku, cooler od Zalmana, model CNPS20X. Chłodzenie przykuwa uwagę nie tylko rozmiarem, ale również designem i nie da mu się odmówić oryginalności.
No w mój gust się raczej nie wpisuje, ale doceniam Zalmana za chęć zrobienia czegoś innego. No ale dość marudzenia. Chłodzenie to dwie pionowe wieże połączone z podstawą za pomocą 6 niklowanych ciepłowodów. W zestawie otrzymujemy dwa 140 mm wentylatory, które oznaczają się współczynnikiem CFM na poziomie 61 jednostek. Oba śmigła posiadają wtyczki ARGB. W zestawie jest również stosowna przejściówka łącząca dwie pary przewodów w jeden, co ułatwia podłączenie AIO do płyty głównej. Całość jest zgodna z aplikacjami do sterowania podświetleniem RGB, od Razerowej Chromy począwszy, nawet na Aura Syncach i innych RGB Syncach skończywszy. Niestety, z uwagi na brak odpowiedniego złącza na płycie nie byłem w stanie podpiąć tego podświetlenia, jednak wieść gminna niesie, że jest niezłe. Więcej informacji oraz cenę chłodzenia macie w opisie filmu. Przechodząc jednak do AIGO łamane przez Tracer DT-240, cooler na ustawieniach standardowych jest najgłośniejszym elementem komputera. Subiektywnie rzecz ujmując, jest to taki cooler boksowy razy dwa, czyli stojąc pod biurkiem drażnić nie będzie, ale spanie przy nim będzie mało komfortowe. Kiedy odpalimy stres test, robi się jeszcze głośniej. Jak bardzo? Muszę zainwestować w sonometr. Tyle powiem. W każdym razie grać bez słuchawek nie polecam. Platformą testową stała się moja nowa płyta, jest to ASRock Taichi x99 wraz w połączeniu z Xeonem 1650 V3, który był testowany w trzech scenariuszach. Na stoku, przy podkręceniu do 4,1 GHz, czyli do limitu mocy dla chińskich płyt głównych oraz przy takim jeszcze nie najwyższym, ale dosyć wysokim OC do 4,5 GHz przy napięciu 1,375, czyli dosyć wysokim jak na Xeona, ale też po to, żeby po prostu no porządnie go zagrać, żeby się okazało, czy chłodzenie da radę, czy nie da rady. I tak oto podczas spoczynku w teście trwającym 15 minut odnotowujemy maksymalnie 40 stopni Celsjusza na pulpicie, średnio jednak temperatura wynosi około 32 do 35 stopni Celsjusza. Wentylatory są słyszalne, ale hałas jest na akceptowalnym poziomie. Po obciążeniu procesora na zegarach domyślnych notujemy maksymalnie 62 stopnie Celsjusza po półgodzinnym teście wygrzewania. Podkręcając procesor do limitu mocy z chińskich płyt głównych, a więcej informacji jest w filmie, który w tym momencie widzicie w karcie, która się pojawiła w prawym górnym rogu, naszym oczom ukazuje się maksymalnie 90 stopni Celsjusza, jednak średnia temperatura oscyluje w okolicy 80 stopni, jest to zatem bezpieczny przedział. Napięcie podczas tego testu wynosiło 1,32 V, a zatem sporo. Dla wartości 4,5 GHz użyłem napięcia 1,375 V, które również do niskich nie należy. Jednak zależało mi na wyciśnięciu z chłodzenia ile się da. Okazuje się, że przy tak wysokich wartościach pojemność cieplna systemu AIO kończy się, a my możemy zaobserwować oznaki throttlingu w postaci odnotowanych 103 stopni Celsjusza na procesorze. Średnia temperatur zamyka się co prawda poniżej tej oznaczającej gotowanie się wody, niemniej jest cieplutko. W teście OC przy 4,1 GHz Zalman CNPS20X uzyskał maksymalną temperaturę na poziomie 92 stopni Celsjusza. Jednak średniej temperatur znacznie bliżej do około 75 niżeli 80, co przekłada się na wygraną w ostatecznym rozrachunku. Z kolei przy wyciskaniu siódmych potów z CPU cooler jest bliski granicy throttlingu, odnotowując maksymalnie 105 stopni Celsjusza, a średnią temperatur zamykając na wartości około 90. Najtańsze chłodzenie, czyli Spartan LT, dawał radę tylko przy zegarze stokowym. Już przy OC 4,1 GHz znalazł się daleko w tyle za droższymi coolerami, generując ponad 100 stopni Celsjusza na CPU i powodując thermal throttling na poziomie nawet 15%.
Reasumując, tanie chińskie chłodzenie wodne wypada w testach bardzo podobnie do jednego z najdroższych i największych chłodzeń powietrznych. Wnioski pozostawiam Wam. Oczywiście testy wydajności w samych grach będziemy sobie jeszcze sprawdzać później, kiedy złożymy całego peceta. W tym momencie tego nie sprawdzałem, ponieważ nie mam jeszcze docelowej platformy, ale wydaje mi się, że tak testy wypadły bardzo przekrojowo i w tym momencie wiecie już, czego się po tym chłodzeniu po prostu spodziewać. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, to chłodzenie się Wam spodobało, czy Was zadowalają takie wyniki, czy może niekoniecznie, czy może spodziewaliście się w ogóle jeszcze czegoś innego. One są do Waszej dyspozycji. Oczywiście łapa w górę, no i subik bardzo mile widziane, a tymczasem dzięki Wam za uwagę, życzę Wam jak najchłodniejszych podzespołów, no bo przy nadchodzących upałach i oczywiście przy trwających upałach, no to w tym momencie dosyć ciężko zatrzymać niskie temperatury. Też dla kontekstu jeszcze wszystko było oczywiście wykonywane podczas kiedy za oknem było 29 stopni w cieniu, więc też oczywiście to jest bardzo ważny kontrast od tych testów. Wydaje mi się, że gdybyśmy teraz mieli, nie wiem, srogą zimę, styczeń, byłoby zdecydowanie lepiej, ale oczywiście w kontekście też wysokich temperatur, które są za oknem, warto oczywiście takie chłodzenie sprawdzać i wydaje mi się, że właśnie wyniki były w miarę sensowne jak na zarówno temperaturę wewnątrz, jak i na zewnątrz, no i przy okazji jak na te, które były na procesorze. A tymczasem to już wszystko. Dzięki Wam serdeczne za uwagę i zapraszam Was na kolejne materiały na moim kanale. Na razie.